Przed nami prawdziwa rewolucja w komunikacji. Po miesięcznym opóźnieniu rozpoczyna się remont dworca głównego w Szczecinie. Remont przynosi reorganizację ruchu wokół miejsca. Zmieni się bardzo wiele. Tymczasowy dworzec znajdzie się na ulicy Kolumba w budynku Centrum Przedsiębiorczości. Pasażerowie komunikacji miejskiej powinni dokładnie czytać rozkłady jazdy, bo nowości jest bardzo dużo.
Przede wszystkim te zmiany, które wprowadzamy od soboty, mają ułatwić pasażerom dotarcie do dworca głównego, tymczasowego dworca głównego. W związku z tym w rejonie tymczasowego dworca zostanie uruchomiony nowy przystanek dla tramwajów linii numer trzy oraz numer sześć, a także dla autobusu linii siedemdziesiąt i autobusu nocnego pięćset dwadzieścia osiem.
Zatrzymywać się one będą na wysokości wejścia do tymczasowej siedziby dworca. Przystanki autobusów siedemdziesiąt pięć i sześćdziesiąt jeden również zmienią swoją lokalizację.
Autobusy tych linii nie będą zatrzymywały się na przystanku zlokalizowanym przy wejściu do starego dworca. Będą mogły poruszać się zarówno górną jezdnią, jak i dolną już ulicy Kolumba. Jeżeli chodzi o pozostałe linie, które kursują w rejonie dworca, czyli linia osiemdziesiąt jeden, a także linie, linie nocne, które dojeżdżają do dworca głównego, ich lokalizacja ich przystanków nie ulegnie zmianie.
Przejście dla pieszych na wysokości wyjazdu autobusów przy ulicy Kolumba osiemdziesiąt sześć zostanie osygnalizowane. Taki zabieg ma na celu bezpieczne przejście do budynku tymczasowego dworca P K P. Chodnik do kładki wspomnianego wyżej przejścia zostanie udrożniony. Nie będzie więc możliwe parkowanie pojazdów. W rejonie tego przejścia także powstaną przystanki tramwajowe. Postój taksówek i busów pozostanie bez zmian. Wzdłuż ulicy Owocowej przewiduje się ograniczenia parkowania z uwagi na konieczność częściowego zamknięcia chodnika i wydzielenia ciągu pieszego wzdłuż pasa postojowego. Warto także kontrolować rozkład jazdy.
Rozkłady jazdy w dalszym ciągu będą takie same jak były, nie zmienią się. Tak jak powiedziałem, największym udogodnieniem dla pasażerów będzie zmiana lokalizacji przystanku tramwajowego pod praktycznie wejście do nowego dworca.
Całkowite wprowadzenie projektu czasowej organizacji ruchu wraz z załączeniem sygnalizacji świetlnej nastąpi dwudziestego pierwszego listopada o godzinie dwudziestej drugiej. Remont dworca głównego P K P potrwa do października dwa tysiące piętnastego roku i będzie kosztować ponad sto milionów złotych. Przebudowane zostaną wejścia główne, elewacja, a także dwa perony.